Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. W tym miejscu może być Twoja reklama wideo. Skontaktuj się z nami. W Zespole Opieki Zdrowotnej w Końskich działa oddział terenowy Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Codziennie odwiedzają go dawcy, którzy swoją krwią chcą uratować komuś życie. Spotkaliśmy się z doktorem Jarosławem Chmielnickim, kierownikiem jednostki, który opowiedział nam o idei, procesie i benefitach wynikających z donacji. Każdego roku blisko dwa tysiące osób przychodzi do koneckiego szpitala, aby honorowo oddać krew. Ten trend zaburzył okres pandemii, jednak liczba donatorów ponownie wzrasta. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Koneckim Centrum Krwiodawstwa zarejestrowało się osiemset sześćdziesięciu dziewięciu dawców. Wśród nich sto dwadzieścia cztery osoby to kobiety, a siedemset czterdzieści pięć osób to mężczyźni. Co rok do tego grona dołącza od dwudziestu do trzydziestu nowych chętnych do podzielenia się najcenniejszym darem życia, czyli swoją krwią z osobami potrzebującymi. Czemu krwiodawstwo jest ważne i czy w Końskich jest ono popularne, czy dużo osób przychodzi oddawać krew?
Krwiodawstwo to bardzo ważna dziedzina medycyny i leczenia, bo krew jako jeden z nielicznych leków nie da się jej niczym zastąpić, a szczególnie tych czerwonych ciałek krwi, czyli erytrocytów czy białych leukocytów, bo jeszcze nie wymyślono takiej, takiej metody, żeby tą krew wyprodukować. A dlaczego jest bardzo ważne? No wiadomo, bez krwi nie da się żyć. Krew to jest ta płynna tkanka naszego organizmu, która po pierwsze przenosi tlen, czerwone ciałka przenoszą tlen do całego organizmu, a szczególnie do mózgu, bo to jest nasz takie centrum operacyjne, taki komputer organizmu, który wszystkim steruje. A jak to jest ważne, to chociażby to, że na przykład w sytuacji nagłego zatrzymania krążenia, to mamy tylko cztery minuty na przywrócenie akcji serca, żeby mózg był odpowiednio dotleniony. Także ta krew jest niezbędna, ona przenosi mnóstwo rzeczy, bo i wszystkie czynniki, składniki odżywcze, hormony, no wszystko, wszystko co, co tam organizm potrzebuje, to jest przez krew przenoszone. I jeżeli tej krwi jest za mało, no to zrozumiałe, że organizm zaczyna nam odmawiać posłuszeństwa. Oczywiście to jest wszystko względne, ile, ile tej krwi ubywa, bo na przykład przy przewlekłych jakichś niedokrwistościach to czasami trwa latami, bo organizm posiada pewne zdolności adaptacyjne.
I nawet jak będzie hemoglobina wysokości około pięciu, nawet czterech gram procent, to jeszcze ten organizm będzie dobrze funkcjonował. Ja pamiętam taką pacjentkę, starsza osoba, która miała przy przyjęciu dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy erytrocytów. Dla, dla przypomnienia, taka powiedzmy średnia wartość to jest około czterech do pięciu milionów. I przy takiej ilości to by się wydawało, że w zasadzie już nie powinna żyć kobieta. A jednak organizm się tak zaadoptował, że ona oczywiście była bardzo słabiutka, ale funkcjonowała. No i wtedy no, trzeba koniecznie tą krew pacjentce przetoczyć. Ale gorsza sytuacja jest, kiedy jest nagły upływ krwi. Na przykład jakaś sytuacja wypadków komunikacyjnych, szczególnie teraz, czy, czy zranień, gdzie upływ krwi jest szybki i w krótkim czasie. I wtedy czasu jest relatywnie niewiele, organizm nie zdąży się zaadoptować i jeżeli tej krwi ubędzie dużo, a dużo to tak powyżej litra, no to już mogą być poważne komplikacje. Dla przypomnienia, organizm przeciętnego obywatela, który waży powiedzmy około siedemdziesiąt kilogramów, bo tak się to przyjmuje, taki przeciętny, to jest około cztery do pięciu litrów. No i ten ubytek litra to już jest gwałtowny, to już jest dużo i trzeba to koniecznie uzupełnić. Oczywiście są i różne sytuacje chorobowe. Yy, Wszystkie choroby krwi, białaczki, chłoniaki i tak dalej, i najróżniejsze choroby nowotworowe, a nawet takie jakby wydawałoby się dosyć często występujące sytuacje jak owrzodzenia żołądka, dwunastnicy, jelit, gdzie też może dojść do krwawienia i to my na gastrologii obserwujemy dosyć często. I w tym miejscu mogę tylko przestrzec starsze osoby przed nadużywaniem leków przeciwbólowych, bo te leki w dużym stopniu odpowiadają za owrzodzenia żołądka, dwunastnicy i często odpowiadają za powikłanie tych chorób, jakim jest właśnie krwawienie z tego wrzodu, co może doprowadzić do czasami tragicznych rzeczy. Tak, dla, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w Stanach Zjednoczonych rocznie około sto tysięcy osób choruje i umiera na skutek powikłań po właśnie przedawkowaniu leków przeciwbólowych szeroko stosowanych, które są bez recepty dostępne i tak dalej, i tak dalej. Więc przed tym starsze osoby mogę przestrzec.
Także krew jest niezbędna. Ona musi być dostępna dla, dla chorych, bo bez tego nie da się czasami uratować życia ani, ani zdrowia.
Kto może oddawać krew, jakie są wymagania?
Krew w zasadzie mogą oddawać wszyscy zdrowi oczywiście, i kobiety, i mężczyźni. Tak naprawdę to kobiety są jakby bardziej nawet dostosowany organizm kobiet do oddawania krwi, no z racji wiadomej fizjologii. Szybciej u kobiet ta krew się regeneruje. Po skończeniu osiemnastego roku życia, czyli już jako osoba pełnoletnia, która ma zdolność podpisywania zgód i tak dalej, może oddać do sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiątego piątego roku życia. Oczywiście ma to być osoba, powinna to być osoba zdrowa, bez przyjmowania na stałe leków, chociaż tam są pewne, pewne w tej chwili już poluzowania tego, bo jeszcze kilka lat temu to faktycznie to było dosyć drastyczne. Jeżeli dawca potencjalny jakieś leki pobierał, to było to już z góry wykluczone. Natomiast teraz się troszeczkę to zmieniło, poluzowało. Na przykład choroba nadciśnieniowa, jeżeli ktoś bierze leki i, i, i to ciśnienie ma prawidłowe, to może oddać. No ale wszystkie choroby typu cukrzyca, czy, czy choroby wieńcowe i tak dalej, i tak dalej, to raczej, raczej nie. E, oczywiście sumarycznie o oddaniu decyduje lekarz przy badaniu, no bo różne mogą się pojawiać jeszcze sprawy, które krwiodawca może nie, nie wszystko wiedzieć.
Jak przygotować się do donacji?
Przygotowanie do donacji to jest prosta sprawa. Wziąć ze sobą dokument tożsamości i rano zjeść lekkie śniadanie. No, w taki dzień upalny jak dzisiaj to jednak trzeba się nawodnić odpowiednio, bo w takie upalne, upalne dni tracimy dużo wody. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, ale w taki dzień poprzez pocenie możemy stracić nawet do dwóch litrów wody. Także woda, woda, woda do picia. Lekkie śniadanie, nawodnienie organizmu i zapraszamy codziennie od ósmej do jedenastej jest rejestracja i w tych godzinach do naszego punktu krwiodawstwa zapraszamy.
A jak wygląda proces właśnie tutaj oddawania krwi od samego wejścia do punktu?
Na początku musi być dawca zarejestrowany, czyli tam w pierwszym pomieszczeniu panie sprawdzają w systemie naszym komputerowym, czy, czy wszystko jest ok, bo no, mogą się zdarzać różne sytuacje, na przykład krwiodawca Wcześniej gdzieś oddawał, załóżmy w Kielcach, i coś tam wyszło nie tak, na przykład w badaniach, w badaniach krwi, jakieś przesunięcia w rozmazie, czy, czy, czy jakieś nawet i wirusowe sprawy, bo tak się zdarzało, że my tutaj wykrywaliśmy przechorowanie żółtaczki, bo jeżeli nie ma charakterystycznych objawów dla żółtaczki zakaźnej, jakim jest zażółcenie skóry i oczu, to nawet można nie wiedzieć, że na żółtaczkę się chorowało, bo nie ma charakterystycznych innych objawów. W komputerze jest dawca sprawdzany, no muszą być podane wszystkie dane osobowe i tak dalej, żeby z dawcą był kontakt, bo gdyby coś wyszło nie tak w badaniach, to wtedy no, jest możliwość powiadomienia, skontaktowania się z tym krwiodawcą, ale też i bywa tak, że jeżeli na przykład krwiodawca ma jakąś szczególnie pożądaną, nazwijmy to, grupę krwi, to wtedy Centrum Krwiodawstwa ma możliwość porozumienia się z tym krwiodawcą i zaproszenie go do oddania krwi, no bo komuś, jakiemuś biorcy ta krew jest potrzebna. Po rejestracji, jeżeli wszystko jest ok, pobierana jest próbka krwi, bo my tutaj pobieramy zawsze i przed każdą donacją próbkę krwi na poziom hemoglobiny, bo to jest też decydująca sprawa, czy krwiodawca może oddać, czy nie. I taką graniczną wartością dla mężczyzn to jest trzynaście i pół gram procent, a dla kobiet dwanaście i pół. Poniżej tego niestety nie możemy przyjąć do oddania, no bo no, jakieś zagrożenia dla organizmu mogą wystąpić. Po tej próbce krwiodawca wypełnia odpowiedni formularz, ankietę taką, w której no, musi odpowiedzieć szczerze najlepiej na wiele pytań, które są istotne tak naprawdę do oddania krwi. Bo tam są pytania i, i, i dotyczące zachowań seksualnych, i chorób przebytych, i tak dalej, i tak dalej. Także ten formularz, jeżeli już jest wypełniony, to wtedy z tym formularzem, tą ankietą krwiodawca przechodzi do badania lekarskiego. No i w tym badaniu ja analizuję ten formularz, jeżeli są jakieś tam wątpliwe sprawy, to sobie wyjaśniamy. Jeżeli krwiodawca zaznaczył, że na przykład chorował na W Z W, czyli żółtaczkę zakaźną, czy jakieś inne choroby, których przypomniał sobie, albo jeszcze coś innego, no to wtedy dyskutujemy, czy może oddać, czy nie może. No zdarzają się takie przypadki, że niestety nie może oddać, bo na przykład miał tatuaż miesiąc temu, albo kolczyki kobiety, prawda? No, mężczyźni też sobie niektórzy kolczyki różne <laughs> zakładają. Tatuaże, kolczyki, akupunktury.
Taka graniczna wartość czasowa to jest cztery miesiące w tej chwili. A dlaczego? Cztery miesiące dopiero po tym zabiegu można oddać krew. A dlatego, że zdarzały się przypadki przeniesienia właśnie chorób zakaźnych. Jeżeli ten wykonujący zabiegi człowiek ym, używał sprzętu niejednorazowego albo źle wydezynfekowanego, to jest niebezpieczeństwo przeniesienia na przykład żółtaczki zakaźnej. A te cztery miesiące to jest czas, w którym następuje wykluwanie się tej, tej choroby. Czyli załóżmy, zakaził się tydzień temu, jeszcze nie ma żadnych objawów, ale one się mogą pojawić na przykład za miesiąc, albo za dwa, albo nawet za trzy. I dlatego jest taki okres odczekania od tego zabiegu do y, tych czterech miesięcy. Podobnie jest też po zabiegach operacyjnych i tak dalej, chociaż no wiadomo, że w tej chwili to właściwie wszystko jest jednorazowe albo porządnie wysterylizowane i wydezynfekowane, ale różne cuda w biologii się mogą zdarzać. Więc, więc jest ten okres. I jeżeli ankieta jest w porządku, no wtedy dawca jest zakwalifikowany do oddania i już sobie przechodzi do pomieszczenia, w którym siada sobie w klimatyzowanym pomieszczeniu na fotelu i, i krew oddaje. Samo oddanie krwi jest relatywnie krótkie, bo to jest kilka minut, tak przeciętnie około pięciu minut. pięć dziesięć to jest góra. Po oddaniu krwiodawca jeszcze powinien sobie troszkę posiedzieć tutaj u nas na poczekalni, dojść do, do siebie, jak to się mówi, bo różnie to bywa. Zdarzają się czasami zasłabnięcia, omdlenia też. Chociaż, tak jak ja obserwuję, to głównie są to zasłabnięcia na tle emocjonalnym. Bo tak naprawdę ten ubytek czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, to jest taka stała dawka w całym kraju, nie stanowi jakiegoś du-, du-, dużego ubytku. To oczywiście, że też to jest trochę zależne od masy ciała, bo inaczej będzie o, o, reagował organizm pięćdziesiąt jeden kilogramów, bo graniczna wartość tej wagi to jest pięćdziesiąt i w górę, a inaczej organizm, który, dawca, który waży sto dziesięć kilogramów, prawda? Czyli ci te szczupłe osoby, jako ciekawostkę to powiem Państwu, że częściej chyba zdarzają się zasłabnięcia u młodych mężczyzn niż u młodych kobiet. <laughs> Jakiś taki Taki układ organizmów. <clears throat> Ale to relatywnie rzadko się dzieje, czyli posiedzi troszkę dawca, odpocznie, potem sobie już przechodzi do pomieszczenia, gdzie <clears throat> jest to finalizowane, czyli odpowiednie wpisy, zaświadczenie, na przykład jeżeli potrzebuje niezdolności do pracy, a jako zachętę mogę podać, że w tej chwili są dwa dni ustawowo wolne od pracy, czego powinni przestrzegać wszyscy pracodawcy, chociaż z życia wiem, że nie wszyscy to chcą, ale przestrzegać. Ale ja wtedy mówię dawcy, to proszę powiedzieć pracodawcy, że nie życzy mu pan, aby znalazł się na łóżku szpitalnym i potrzebował krwi. To wtedy zrozumie, że jednak krwiodawcy są potrzebni. No i właściwie tyle. Jakie korzyści są z oddawania? No trochę jest. Bo po pierwsze, <laughs> te dwa dni wolne, co też wykorzystują uczniowie szkół, jak jeszcze, to bo w tym dniu nie ma klasówki, a następnego może też nie przyjść do szkoły, jak są ciężkie zajęcia. Czyli te dwa dni wolne, ale chyba to, co jest najważniejsze, to proszę mi wierzyć, to jest poczucie, że komuś się realnie pomogło, że się uratowało życie. I to nie jest taki slogan, jaki powiedziałem przed chwilą, tylko to jest tak naprawdę. Proszę mi wierzyć. Ratuje się życie tym. Ile razy widziałem jako lekarz praktyk sytuację, że bez tej krwi ten człowiek by zginął. Ale jest krew, dostał dwie, trzy jednostki, czyli te woreczki krwi, te czterysta pięćdziesiąt i, i człowiek żyje. Gdyby tego nie było, no to niestety nie byłoby człowieka. Także to poczucie tej realnej pomocy. Ja to mówię na spotkaniach z krwiodawcami czy w szkołach, że nie trzeba być bohaterem, bohaterskim strażakiem, który wynosi z palącego domu człowieka. Oddaję honor w tym miejscu strażakom jak najbardziej, ale każdy krwiodawca tak naprawdę to jest swego rodzaju bohaterem, bo ratuje realnie komuś zdrowie na pewno i życie w wielu przypadkach. W tej chwili na, na workach z krwią nie ma naklejek z imieniem, nazwiskiem, no bo takie są normy światowe, unijne i polskie. Ale kiedyś jak były jeszcze butelki, to było ho, ho, bardzo dawno temu, to było imię i nazwisko, czyli ten biorca, który sobie leży na łóżku i patrzy, jak ta krew kapie, ten dar życia, jak to się mówi, to mógł przeczytać nazwisko i może mógłby osobiście podziękować. Teraz tego nie ma, ale proszę mi wierzyć, że to jest naprawdę ogromna rzecz. To jest naprawdę realne ratowanie zdrowia i życia.
I im więcej będzie chętnych do oddawania krwi, tym my lekarze będziemy mieli mniej problemów z podjęciem decyzji, komu już trzeba natychmiast podać, a kto może poczekać. A szczególnie ten problem widać w okresach wakacyjnych, bo my mamy szczęście, że mamy tutaj w Końskich szkoły ponadpodstawowe, gdzie młodzież po osiemnastym roku życia może tą krew oddać. I naprawdę sporo tej młodzieży przychodzi, co nam poprawia sy- sytuację, ale w okresie wakacyjnym młodzież już nie ma w szkołach młodzieży. Krwiodawcy też stali, bo mamy naprawdę sporo stałych krwiodawców, czyli takich, którzy oddają wielokrotnie. Też no, z różnych przyczyn, urlopy, jakieś tam wyjazdy do pracy i tak dalej nie oddają. I to się dzieje w całym kraju. I począwszy tak od maja do września, spadek ilości oddań jest bardzo duży, rzędu nawet pięćdziesiąt procent. W związku z czym, proszę mi wierzyć, są czasami duże wyzwania i problemy przed lekarzami i przed Centrum Krwiodawstwa, komu krew już trzeba dać, a komu nie, bo może poczekać. Szczególnie dotyczy to tak zwanych rzadszych grup krwi, czyli na przykład wszystkie grupy, które są R H ujemne. A jeszcze jak się do tego dołączy A B czy zero, która jest też rzadszą grupą, jeżeli będzie dwóch pacjentów, załóżmy, którzy mają A B ujemną grupę i obydwaj będą potrzebowali krwi, a magazyn centrum i banków krwi będzie pustawy, bo takie sytuacje się zdarzają na co dzień, proszę mi wierzyć. No to to są bardzo trudne de- decyzje, komu teraz tą krew podać, a, a kto może poczekać. Dlatego im więcej dawców oddaje, no tym, tym y, lepiej, bo takich dylematów nie ma. Na ogół w miesiącach poza wakacyjna, poza wakacyjnymi jest dobrze, bo y, jesteśmy jako województwo w miarę samowystarczalni. Bo to się odbywa tak, że u nas krew jest pobierana. My te podstawowe tutaj badania my tylko robimy w punkcie hemoglobinę. Krew jest pobierana do próbek i koło południa przyjeżdża transport z Kielc i tą krew zawozi do Kielc w odpowiednich warunkach oczywiście. To musi być wszystko kontrolowana temperatura yy, i tak dalej. I dopiero w Kielcach jest tam to wszystko opracowywane, jak to się mówi, czyli badania wirusologiczne, a każdy krwiodawca przy każdym oddaniu Ma komplet badań wirusologicznych, a ten komplet to badania na W Z W typu C, W Z W typu B, H I V i kiła, bo niestety chorób wenerycznych wcale tak mało w Polsce nie jest. Mimo że o tym się mówi i mówi, no ale życie jakie jest, każdy widzi. Więc te badania są robione. Oprócz tego są badania <clears throat> próby wątrobowe, pełna, hemo-, pełna morfologia i to jest przy każdym oddaniu. I to jest też pewna korzyść dla krwiodawcy przy oddaniu, no bo ma pewne badania zrobione i wie na przykład, jaką ma hemoglobinę, a czy przypadkiem nie, nie nabawił się choroby wenerycznej, <laughs> kiły w międzyczasie, e, albo chorób zakaźnych, właśnie te żółtaczki zakaźne. A proszę mi wierzyć, że w tej chwili ogromnym problemem to jest wirusowe zapalenie wątroby typu C, bo to idzie w dziesiątki milionów. A ponieważ nie ma charakterystycznych objawów, to ludzie nie wiedzą, że na to chorują i to się rozchodzi, rozprzestrzenia dalej. A konsekwencje tego mogą być poważne, bo na przykład marskość wątroby, która jest bardzo ciężką chorobą i praktycznie nieuleczalną i prowadzi do śmierci, czy przewlekłe zapalenia wątroby i tak dalej, i tak dalej. Czyli wiedza o tych badaniach, o tym, że jestem zdrowy, przynajmniej w tym zakresie, jest też istotna. Czyli oprócz tych wolnych dni i wiedzy o, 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 o potencjalnych chorobach, to co jeszcze? No coś takiego fajnego, co się nazywa osiem czekolad. A dlaczego te czekolady? No kiedyś sobie wymyślono, że to jest tak zwany ekwiwalent energetyczny, czyli ten ubytek czterysta pięćdziesiąt mililitrów, no to jakoś tam by warto zrównoważyć, zrekompensować, może czekoladą, no bo to takie najwygodniejsze. No najfajniej to byłoby, jakbyśmy tu obiad mogli krwiodawcy <laughs> sprezentować, ale no nie ma, nie ma takich warunków, więc te, te czekolady. No i ta świadomość, że komuś realnie pomogłem.